Ten film pokazuje, jak uruchomić ekspres do kawy W M F dziewięćset pięćdziesiąt S. Najpierw włożyć pojemnik na kawę ziarnistą i zablokować go, obracając dźwignię o czterdzieści pięć stopni. Podłączyć wtyczkę sieciową z tyłu urządzenia. Nacisnąć przełącznik znajdujący się obok wtyczki sieciowej. Teraz można włączyć urządzenie po lewej stronie wyświetlacza. W M F dziewięćset pięćdziesiąt S automatycznie prowadzi użytkownika przez proces pierwszego uruchomienia za pośrednictwem instrukcji na wyświetlaczu. Pierwszym krokiem jest ustawienie języka na wyświetlaczu dotykowym i potwierdzenie wyboru. Po ustawieniu języka należy sprawdzić datę i godzinę i ustawić je w razie potrzeby. Teraz można wybrać między pracą ze zintegrowanym zbiornikiem na wodę lub z przyłączem wody z sieci. W przypadku wybrania pracy z przyłączem wody z sieci, informacje na temat instalacji można znaleźć w instrukcji obsługi. Należy pamiętać, że podczas instalacji przyłącza wody z sieci urządzenie musi być odłączone od sieci elektrycznej. Dla jakości kawy ważny jest stopień twardości używanej wody. Informacje na ten temat można uzyskać w lokalnym zakładzie wodociągowym lub znaleźć w internecie. W naszym przypadku wartość ta wynosi dziesięć. Od twardości węglanowej wynoszącej pięć stopni D H zaleca się stosowanie filtra wody. Jeśli potrzebny jest filtr wody, należy go włożyć teraz. W tym celu należy wyjąć zbiornik na wodę znajdujący się po lewej stronie urządzenia. Następnie włożyć filtr wody do przewidzianego do tego otworu, znajdującego się w dolnej części zbiornika na wodę. Potwierdzić na wyświetlaczu filtr wody włożony i wprowadzić żywotność filtra. Twardość węglanowa określa żywotność filtra wody. Informacje na ten temat można znaleźć w dołączonej instrukcji obsługi. Teraz można potwierdzić wprowadzone dane, naciskając na następny krok. Zbiornik na wodę można napełnić i włożyć do urządzenia. Ponownie potwierdzić. Następnie można napełnić pojemnik na kawę ziarnistą i nałożyć pokrywę. Mała porada: wsypywać tylko tyle ziaren, ile faktycznie zużywa się dziennie. Na koniec podłączyć mleko w sposób pokazany na wyświetlaczu. Upewnić się, że przewód mleka nie jest zagięty. Przez kliknięcie przycisku Zakończ potwierdza się, że wszystko zostało wykonane prawidłowo, a urządzenie uruchamia się ponownie i następnie przeprowadza płukanie filtra, jeśli potwierdzono pracę z filtrem wody. Po ponownym uruchomieniu można cieszyć się pierwszą kawą z ekspresu W M F dziewięćset pięćdziesiąt S.